To jest poranna rozmowa na 105 FM. Mateusz Półchłopek, witam serdecznie wszystkich słuchaczy. 95 lat temu Polska po 123 latach niewoli odzyskała niepodległość. O tym, jak to dzisiaj Narodowe Święto obchodzone jest przez młodych ludzi, studentów, będę rozmawiał z Mateuszem Grześkowem ze Stowarzyszenia Studenci dla RP. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co robią młodzi patrioci 11 listopada 2013 roku?
Przede wszystkim trzeba zauważyć, że pojawia się coraz większa ilość młodych ludzi, którzy są chętni uczestniczyć w wszelkich uroczystościach państwowych. Na szczeblu lokalnym przede wszystkim obserwujemy wzrost ilości młodych ludzi, którzy uczestniczą każdorazowo w paradach, różnorakich konkursach pieśni, czy też w inscenizacjach historycznych. Aczkolwiek nie da się zaprzeczyć, że szczególnością powodzeniem cieszą się wszelkiej maści marsze, które w szczególności widzimy na szczeblu krajowym. Przede wszystkim jakby największym tego typu imprezą jest Marsz Niepodległości organizowany w Warszawie, który nie bez powodu nazywany jest często buntem młodych czy marszem młodych. Co prawda adresowany jest do całego przekroju społeczeństwa, to jednak obserwujemy praktycznie głównie grupy młodzieży, która chcąc odwołać się do swoich patriotycznych przekonań, pokazać, że żyje zgodnie z nimi, z tradycją, z kulturą, jest dumna z tego, z kim są, skąd pochodzą, że chcą świętować tą niepodległość, że czują, że wtedy w 1918 roku stało się coś bardzo ważnego dla nich.
A prawdziwy patriota powinien wybrać w takim razie Marsz Niepodległości, czy jeśli wybierze marsz Razem dla Niepodległej, to też będzie on patriotą?
Znaczy, jako stowarzyszenie stoimy na stanowisku, że każdy ma prawo świętować ten dzień w sumie tak, jak chce. No, na tym polega trochę pluralistyczne społeczeństwo, prawda? Jeśli ktoś uważa, że bardziej odpowiada mu Marsz Niepodległości, no to niech się wybierze. Jeśli preferuje Razem dla Niepodległej, czemu nie? No, nie będziemy temu przeczyć. Nie ma jakby powiedzmy lepszych czy gorszych form patriotyzmu.
To skoro nie ma takiego większego znaczenia, to dlaczego te marsze nie mogą być połączone? Jak pan myśli?
Obawiam się, że tu niestety problem rozbija się o jakby stosunek ludzi do władzy i władzy do społeczeństwa. Jest on niestety różnoraki sposób odbierany. I obawiam się, że możemy borykać się z pewnym problemem jakby niezrozumienia jednych przez drugich.
A patrząc na samo stowarzyszenie Studenci dla RP, to gdzie są dzisiaj członkowie?
I
Warszawa, Kraków?
znaczy większość członków, jakby, jeśli mówimy o stowarzyszeniu w skali kraju, udała się jednak do Warszawy na obchody Marszu Niepodległości. Natomiast część krakowskiego oddziału niestety musiała pozostać na miejscu, co związane z koniecznością przygotowania się do organizacji konferencji, która będzie miała miejsce w przyszłym tygodniu, Europa Środkowa Wschodnia o powrocie Imperium. Natomiast To jak mówiłem, niestety nie wszyscy mogli się udać do Warszawy.
A ktoś od was wybrał marsz Razem dla Niepodległej, czy jednak nie było takiej osoby?
Niestety się nikt taki nie trafił.
Mhm. To rozumiem, że skoro wybraliście Marsz Niepodległości, to no bliżej wam do Młodzieży Wszechpolskiej czy obozu narodowo-radykalnego niż do prezydenta RP?
Znaczy, nie mówimy, że jestem jakoś blisko do obozu narodowo-radykalnego. Po prostu okazuje się, że część członków podziela takie, a nie inne poglądy. W tym momencie jesteśmy konserwatystami, prawda?
Mhm.
Bliskie są nam wartości patriotyczne związane z symboliką narodową, natomiast nie wszyscy też zgadzamy się z obecną jakby linią polityczną, czyli z obecnymi jakby trendami, które panują w Polsce, czy kierunku, w którym ten kraj zmierza. Tak więc uznajemy, że jednak ta forma organizacji Marszu Niepodległości, który zarazem marszem nie do końca politycznym, kiedy marsz organizowany przez prezydenta, jakby nie patrzeć, jest upolityczniony, a my jako stowarzyszenie nie podamy się po żadnej ze stron, tak więc decydujemy się brać udział w ruchu, który jest ruchem oddolnym, społecznym, a nie jednak powiązany, jakby nie patrzeć, z władzą, która wiąże się z jedną partią polityczną.
No jest zainicjowany między innymi właśnie przez ten obóz narodowo-radykalny. No i oni w swojej deklaracji ideowej mają zapisane między innymi odrzucenie demokracji liberalnej jako reżimu wrogiego cywilizacji europejskiej, który za miernik prawdy przyjmuje wolę większości kierującej się najczęściej niskimi pobudkami. Nie niepokoi pana taki zapis?
Cóż, trzeba przyznać, że raczej ten obóz stanowi mniejszość tego tak zwanego jakby ruchu narodowego, bo przecież to nie jest jednolita struktura. Natomiast faktycznie ten zapis jest, no cóż, powiedzieć dość niefortunny to mało, no jednak nie możemy się zgodzić z takim stanowiskiem. Demokracja jednak musi być pewnym podstawą ładu społecznego. No, bo oczywiście możemy się spierać o to, jak ta demokracja ma wyglądać, ale całkowite odrzucenie tego systemu, a czy to wręcz co mogą postulować pewne radykalne ugrupowania, typu jak na przykład nawiązywanie dyktatury, jest absolutnie niedopuszczalne. Nie po to jednak nasi przodkowie walczyli tyle lat z zaborami, pod zaborami, z zaborcami, nie po to przelewali krew w walce jakby, no, co bądź co bądź, mniej lub bardziej jakby dyktatorskimi reżimami, choć mówimy oczywiście o tamtych czasach o monarchiach, po to, by zaprzepaścić to, co udało nam się odbudować, odzyskać, czyli demokrację na rzecz jakiejś formy autorytaryzmu. To jest absolutnie niedopuszczalne.
Wasi członkowie, którzy wyjechali na marsz, nie obawiają się zamieszek, no chociażby podobnych do tych sprzed roku? Była jakaś dyskusja na ten temat?
Znaczy wszyscy ci, którzy byli rok temu i przedstawili nam jakby swoją wersję wydarzeń, mówili, że jednak te zamieszki dotyczyły niewielkiej grupy uczestników Marszu Niepodległości. Zasadniczo sam marsz przebiegał bardzo spokojnie. Jakby nie patrzeć, rok temu wziął w nim udział kilkadziesiąt tysięcy osób, natomiast to, co było tak szeroko pokazywane, kolportowane, dotyczyło jakiejś wąskiej grupki. Już pomijmy tutaj może kwestie różnorakich spraw spiskowych dotyczących powiedzmy ewentualnych nacisków ze strony policji, czy powiedzmy prowokacji. No, nie będę się w to angażował. No, ci uczestnicy naszego stowarzyszenia, którzy byli w marszu, poświadczają, że tam, gdzie oni się znajdowali, wszystko przebiegało w pełni spokojnie.
A uważa pan, że skandowanie raz sierpem, raz młotem w czerwoną hołotę albo precz z komuną no, jest w tym momencie no, naprawdę potrzebne i trafne?
Czy to są hasła dosyć stare, no można się sprzeczać, czy komuna nadal istnieje, czy nie. No, część środowisk uważa, że jednak żyjemy w państwie postkomunistycznym i w związku z tym te hasła nie straciły na aktualności.
Czyli pan, gdyby brał udział w tym marszu, skandowałby pan takie hasła?
Ja osobiście nie.
Rozumiem, że studenci dla RP są gośćmi tego marszu, nie są póki co organizatorami, a są jakieś plany, aby za rok, za dwa wspomóc organizację takiego marszu?
Znaczy na dziś dzień jesteśmy tylko uczestnikami, póki co nie planujemy być współorganizatorami. Też nie chcemy, powiedzmy, wychodzić jeszcze ewentualnie jakby z ofertą jakiejś kontrmarszu, tak? Uważamy, że tego typu inicjatyw w społeczeństwie w kraju jest dostatecznie dużo i nie ma sensu już wychodzić z kolejną.
I taki marsz to rozumiem też rodzaj nowoczesnego patriotyzmu.
Trudno się z tym nie zgodzić. Jakby nie patrzeć, idea marszy stała się bardzo popularna i przyjęła się jakby chyba szeroko w naszym kraju. Jeśli spojrzymy na to, ile w tym roku w Warszawie odbywa się marszu, przecież nie jest tylko Marsz Niepodległości czy Razem dla Niepodległej, ale także szereg inicjatyw wręcz można powiedzieć prywatnych, które skupiają powiedzmy po kilkadziesiąt, kilkaset osób, to jednak tak, no, trzeba przyznać, że wspólne marszowanie stało się jakby taką nowoczesną formą przejawu.
A czym jeszcze się przejawia nowoczesny patriotyzm? No może z punktu widzenia właśnie członka Studenci dla RP.
Znaczy, ja w pierwszej kolejności chciałem powiedzieć, że często istnieją tendencje do zawężenia pojęciu nowoczesnego patriotyzmu jakby do takich, nazwijmy to na potrzeby dyskusji, przyzwoitości. Swego czasu krążyła taka ulotka pokazująca kontrast między tam jakby staroświeckim patriotyzmem a nowoczesnym, kiedy nowoczesny miał się przejawiać w płaceniu podatków, płaceniu za biletów w komunikacji miejskiej, dbaniu o środowisko, czy na przykład, nie wiem, płaceniu za bilety w kinach. No, jakby nie patrzeć, są to pewne czynności, które należy wymagać od każdego normalnego, przyzwoitego człowieka i czynienie z takich normalnych elementów codzienności czegoś nadzwyczajnego, czym jest patriotyzm, no wydaje mi się być nie na miejscu, bo jakby nie patrzeć, jeśli zawężymy patriotyzm, dokonamy takiej redukcji, do takich powiedzmy podstawowych czynności życia codziennego, to niestety tworzymy pewną niszę, którą mogą na przykład zagospodarować ruchy skrajne, szowinistyczne, tak? A natomiast patriotyzm nowoczesny powinien być czymś więcej. Przede wszystkim powinien opierać się na aktywności ludzi społecznej, tak, wychodzenia do społeczeństwa. Nie możemy być biernymi patriotami. Patriota musi być aktywny, musi wychodzić naprzeciw społeczeństwu. Nowoczesny patriotyzm powinien przede wszystkim integrować, pokazywać, że my, chociaż jesteśmy konserwatystami, także jesteśmy ludźmi, którzy żyją w tym nowym XXI wieku, korzystają z nowoczesnych technologii, ale chcemy łączyć nowe ze starym, tak, dokonać pewnej syntezy.
Pan jak spędzi 11 listopada?
Do dzisiaj planuję wziąć jeszcze udział w mszy na Wawelu, a poza tym następnie w uroczystościach tutaj w Krakowie, jako że no, nie wyjechałem z racji już wcześniej poruszonego powodu do Warszawy, tak więc pozostaję na miejscu.
To jak pan może zachęcić młodych ludzi, aby też jakoś dzisiaj poświętowali? Jak może pan ich przekonać?
Przede wszystkim trzeba by powiedzieć, że nie wstydźmy się tego, kim jesteśmy, nie wstydźmy się tego, że jesteśmy Polakami. Nasi przodkowie, nasi rodzice, dziadkowie odzyskali swego czasu dla nas niepodległość, utrzymują, budują. Nie powinniśmy tego dnia zaprzepaścić. Dzisiaj jest jednak Dzień Niepodległości, obchodzimy Dzień Niepodległości, święto narodowe. Nie powinniśmy spędzić tego dnia w domach przed telewizorem, ale radośnie wyjść z rodzinami na ulicę, cieszyć się z tego, że no, jakby nie patrzeć, żyjemy w wolnym kraju, tak? Być może nie wszyscy jesteśmy zadowoleni z tego, w jakim stanie ten kraj się znajduje, w jakim kierunku być może zmierza, ale my młodzi jesteśmy pewną siłą, która po pierwsze może to zmienić, a po drugie na której ciąży pewna odpowiedzialność. No, jeśli pozostaniemy bierni, jeśli zignorujemy ten dzień, to damy sygnał innym, że na dobrą sprawę można zrobić z nami co się chce, że nie jesteśmy istotni, a tak nie powinno być.
Mateusz Grześków, dziękuję bardzo.
Dziękuję.